Cześć, wraca liga, a jak wiadomo sezon Ekstraklasy bez żadnej modyfikacji przepisów, oczywiście ku chwale lepszego jutra polskiego futbolu, odbyć się nie może. Dlatego kilka lat po rezygnacji z dzielenia punktów przez dwa w formule ESA 37, po wprowadzeniu przepisu o młodzieżowcu, po całkowitej rezygnacji z ESA 37 i po powiększeniu ligi do 18 drużyn, zaserwowano nam właśnie modyfikację przepisu o młodzieżowcu. Dzięki wszystkim tym zmianom od lat polski futbol kroczy ku lepszemu. A tak na serio to za chwilę się pokłócimy i w komentarzach przeczytam, że jestem głąbem, ale zaryzykuję i postaram się Wam wyjaśnić, dlaczego uważam, że nasza liga staje się z roku na rok coraz lepsza, dlaczego dzieje się tak pomimo istnieniu przepisu, a nie dzięki niemu, oraz dlaczego powiela się mity o szrocie sprowadzanym na potęgę i jak z tym sprowadzaniem jest naprawdę. Bo gdy patrzę na rozjazd między ogólną opinią a faktami, to jest naprawdę potężny. Zapraszam na dzisiejszy ekstraklasowy odcinek. Jeszcze słowo, dlaczego to nagrywam, bo mam wrażenie, że przepisy są czasem źle rozumiane i warto oddzielić populizm od faktów. Przykładowo, kiedyś funkcjonował przepis ograniczający w Ekstraklasie liczbę zawodników spoza Unii Europejskiej. Wiele osób słusznie krzyczało wtedy, że to absurd, bo kluby zamiast zatrudnić lepszego piłkarza spoza UE, za te same pieniądze podpisują kontrakt z kimś mającym unijne obywatelstwo. Ale byli też tacy, którzy uważali, że przepis ten promował polskich piłkarzy, co było oczywistą bzdurą, bo on ograniczał jedynie zatrudnianie Brazylijczyków czy Ukraińców, a nie starych Słowaków, po których wciąż ochoczo sięgano. I mam wrażenie, że podobnie jest z przepisem o młodzieżowcu, który jak zobaczymy na jego okładkę, wygląda fantastycznie. W końcu nasza młodzież dostanie szansę na rozwój i to w Ekstraklasie. Ale gdy się sięgnie głębiej, gdy spojrzy się na coś więcej niż na to, co widać na pierwszy rzut oka, bardzo łatwo można dojść do wniosku, że na przestrzeni tych 3 lat, gdy przepis działa, jest zupełnie inaczej. I właśnie tutaj chciałbym obalić kilka mitów, które patrząc jak dobrą prasę przepis o młodzieżowcu ma choćby w social mediach, mają się zdecydowanie za dobrze. Do rzeczy. Jak pewnie coś tam słyszeliście, w nowym sezonie zamiast konieczności gry młodzieżowcem przez pełne 90 minut będzie obowiązywać przymus zaliczenia przez młodzieżowców łącznie 3000 minut, przy obostrzeniu, że z jednego meczu maksymalnie zliczyć się może 270. Jest to oczywiście ukłon w stronę trenerów, którzy często mieli związane ręce i musieli dawać na siłę grać młodzieżowcowi, choć ten nijak miał się do ich koncepcji. Najlepszym przykładem była Legia, która z młodzieżowcami nie miała generalnie problemów, wygrała nawet klasyfikację Pro Junior System ostatniego sezonu, ale czasem kłopot wygenerował się losowo i na siłę za uszy ciągnięty był Kacper Skibicki, który, powiedzmy sobie szczerze, bez przepisu minut w Ekstraklasie raczej by nie złapał. I przy zmianach zachodzących od nowego sezonu takiej konieczności nie będzie. Jest to oczywiście jakieś rozwiązanie, ale zawsze mam wątpliwości, gdy przepis stwarza furtkę do działań patologicznych, bo przepis z zasady Powinien wręcz przeciwnie takie działania uniemożliwiać. A umiem sobie wyobrazić, że jest klub X o statusie przeciętniaka, który koło 28 kolejki tak realnie, nawet nie matematycznie, zapewnia sobie ligowy byt. Okazuje się, że brakuje jednak minut młodzieżowców i trzeba nadrabiać. Trener klubu X w 6 ostatnich kolejkach wystawia zatem po 3 młodzieżowców, z czego dwóch nie można nazwać podstawowymi piłkarzami i ta trójka zawodników U21 gra już wszystko do końca. Z tego robi się 1620 minut, czyli ponad połowa potrzebnego limitu, dzięki czemu klubowa księgowa może odetchnąć z ulgą, bo kary za brak wypełnionego celu, w zależności od tego, ile minut zabraknie, wahać się będą od pół miliona złotych do 3 milionów. Co jednak się dzieje, patrząc na to szerzej? 6 ostatnich rywali klubu X dostaje mecz z przeciwnikiem znacznie słabszym niż grali pozostali, z którymi to walczyć trzeba o utrzymanie pucharu lub mistrzostwo. Czy to uczciwe? Nie sądzę. A że polskie kluby potrafią kombinować pod przepis, to przekonaliśmy się przecież niedawno, gdy Zagłębie Sosnowiec, walcząc o punkty w Pro Junior System, na kilka sekund wystawiło chłopaka w trakcie rehabilitacji po zerwanych więzadłach. Wracając do zmodyfikowanego przepisu i kolejnej mojej wątpliwości. Co jeśli ktoś przekalkuluje, że bardziej opłaca mu się zapłacić pół miliona złotych kary i mieć mocniejszy skład na mecz z biednym jak mysz kościelna przeciwnikiem w grze o utrzymanie? Czy naprawdę chcemy, by zasobność budżetu i to, ile ktoś może zapłacić, miała decydować o najważniejszych rozstrzygnięciach? Albo czy chociaż chcemy ryzykować, by taka możliwość była? Ja nie jestem przekonany. Co zatem zrobić? Moja odpowiedź jest bardzo prosta, choć wśród kibiców pewnie niepopularna. Maksymalnie pompować Pro Junior System i skasować przepis o młodzieżowcu. Jeśli macie zamiar w tym momencie wyłączyć film, rozumiem, szanuję,
O nie! Jesteśmy zgubieni.
ale mimo wszystko namawiam do posłuchania, dlaczego mówię tę herezję. Najpierw o plusach, bo zawsze wszystko warto rozpisać sobie w kolumnach. Przepis w założeniu wcale nie jest zły, choćby dlatego, że wywołał dyskusję o potrzebie szkolenia. Niby oczywistą, ale jak w praktyce widzieliśmy przez lata, poza kilkoma ośrodkami w Polsce nie do końca. Jeśli to by było jego celem, to sprawdził się super, ale wywołanie dyskusji to trochę za mało, by wpisywać ją w jakieś odgórnie narzucone ramy. Szukamy pozytywów dalej. Przepis sprawił też, że nawet te kluby ekstraklasy, które do tej pory, mówiąc brzydko, miały wywalone na młodych zdolnych, musiały przyłożyć większą wagę do penetrowania rynku pierwszo- i drugoligowego, a kluby z pierwszej i drugiej ligi do jeszcze aktywniejszego sprawdzania, co dzieje się niżej. W ten sposób stworzono warunki do przeskakiwania przez młodych kolejnych poziomów tej piramidy, ale w praktyce była to droga na skróty i liczenie na to, że jedynie poprzez danie szansy gry wyżej nadrobi się zaniedbania w szkoleniu wynikające choćby z braku wykwalifikowanej kadry trenerów. Gdyby natomiast, parafrazując klasyka, pewnego dnia Polska się obudziła i coś w niej przeskoczyło, i oddolnie powstały super akademie z w pełni profesjonalnymi trenerami od dzieci i młodzieży, żaden przepis nie byłby potrzebny, bo kluby ekstraklasy o takich młodzieżowców same by się zabijały. A tak realnie to jedynie usunięto pewnej grupy piłkarzy kilka przeszkód na drodze do wyższej ligi, nie zmieniając wcale słabego młodzieżowca w lepszego. Żaden pomocnik nie stanie się Kacprem Kozłowskim tylko dlatego, że sprowadzi go do siebie klub ekstraklasy, a żaden skrzydłowy nie stanie się Jakubem Kamińskim, bo za darmo utorowano mu drogę do lepszego zespołu. Myślenie, że tak to działa, to fantazja. Zresztą od lat Polska ma problem z klasowym lewym obrońcą, mimo że w lidze od lat gra wielu Polaków na lewej obronie. Sama gra jednak nie tworzy piłkarza. Wdałem się ostatnio na Twitterze w bardzo fajną dyskusję, ale zaskoczyło mnie, jak wiele osób uważa, że dzięki przepisowi mamy wysyp zdolnych młodzieżowców pokroju Kamińskiego i Kozłowskiego właśnie. Zupełnie jakby bez jego istnienia młodzieżowcy nie dostawali szansy na grę w Ekstraklasie mimo swoich umiejętności. I jakby coraz więcej klubów nie zdawało sobie sprawy z tego, że szkolić się po prostu opłaca. Ostatnio usłyszałem bardzo fajne zdanie od Leszka Milewskiego, który stwierdził, że równie dobrze można wprowadzić przepis o tym, że należy strzelać bramki, bo to też finalnie będzie dobre dla klubów i polskiej piłki, tym, że każdy wie, że trzeba strzelać bramki i każdy wie, że warto grać młodzieżowcami. Jakoś pod koniec czerwca umówiłem się na wywiad z prezesem Górnika Zabrze Arkadiuszem Szymankiem, by nie przepalać pieniędzy, jak to w ostatniej dekadzie w Górniku bywało na potęgę. W Cracovii po zwolnieniu Michała Probierza też wajchę przestawiono w kierunku młodzieży. Nagle zaczęła grać i nawet strzelać bramki. W Lechu sprzedali za 11 milionów euro Jakuba Modera, by chwilę później ogłosić, że większość z tych pieniędzy zostanie wpompowanych w akademię. Pogoń Szczecin czy Zagłębie Lubin to kolejne przykłady na właściwe ustawienie priorytetów. Pewnie jeszcze kilka klubów można w tej wyliczance wymienić. To nie z przepisu, a takiego właśnie podejścia, nastawianie na mocną młodzież wynika, że największe transfery z polskiej ligi w ostatnich latach to transfery młodzieżowców lub zawodników, którzy wypromowali się będąc młodzieżowcami właśnie. Zresztą zobaczcie listę na Transfermarkcie. Z tej jedenastki, którą widzicie, wykreślamy Adriana Mierzejewskiego, który w chwili transferu nie miał już łatki młodego zdolnego, a co do reszty to tylko Michał Karbownik może być realnym beneficjentem przepisu o młodzieżowcu, bo jestem w stanie sobie wyobrazić, że Legia bez odgórnego rygoru inaczej rozwiązałaby wtedy swój problem z obsadą lewej obrony, niż przesuwając na nią Karbownika. Majecki, Bednarek, Szymański i Kapustka są żywymi dowodami, że jak ktoś dobrze gra w piłkę, nie potrzebuje forującego go przepisu, bo oni grali jeszcze przed jego wprowadzeniem. Także Moder debiut zaliczył wcześniej i absurdem jest twierdzenie, że przepis jakkolwiek mu pomógł. Kozłowski był produktem Akademii Pogoni Szczecin i na długo przed przepisem miał tam status megatalentu i człowieka, za którego będzie kiedyś można wziąć miliony. Jestem w 100% pewny, że grałby bez przepisu. Bartosz Białek dostawał plac w Zagłębiu, mimo że pozycja młodzieżowca w tym klubie była już niepodzielnie obsadzona przez Bartosza Slisza, więc grał, mimo iż wcale nie musiał. Naprawdę naiwnością byłoby zatem zdanie, że Jakub Kamiński jakkolwiek zyskał dzięki trosce, jaką ktoś tam na górze okazał młodym zdolnym. Prawdziwy wniosek jest taki, że młodzi bez żadnego odgórnego przepisu grali w Ekstraklasie, wyjeżdżali z niej za miliony i wciąż by się to tak kręciło bez wkroczenia w to PZPN-u. Jeśli ktoś zyskał, to bramkarze, bo kilku faktycznie wypłynęło, mimo że w ich przypadku wcale nie było to takie oczywiste, że wspomnę o Karolu Niemczyckim, Mikołaju Biegańskim, Filipie Majchrowiczu czy Rafale Strączku. Ale PZPN wkroczył, próbując ratować coś, z czym nie było problemu, albo diagnozując problem zupełnie nie tam, gdzie on rzeczywiście był. W założeniu zatem otworzono dla młodzieżowców bramy, a tak naprawdę wielu zamknięto drogę do prawidłowego rozwoju. Mówiłem o bramkarzach, którzy zyskali, zatem symboliczne jest to, co się stało w Radomiaku, którego w żaden sposób za to nie winię, bo klub po prostu dostosował się do rzeczywistości. Tam postanowiono ograć przepis trzema młodzieżowcami w bramce, zatem cokolwiek by się działo, zawsze będzie młodzieżowiec pewniak, który zaliczy wymaganą liczbę minut. A w praktyce to oznacza, że jeden gra, a dwóch zdolnych młodych na grę nie ma szans. A gdyby nie przepis, mogliby ogrywać się choćby na wypożyczeniu. Ten sam kłopot dotyczy młodzieżowców z pola, którzy są nieco niżej w klubowej hierarchii. Skoro trzeba zabezpieczyć pozycję dla jednego na boisku, każdy klub musi mieć jakichś pięciu, bo wiadomo, że sezon jest długi, zdarzają się kontuzje, kartki czy naturalne w tym wieku wahania formy. Co bez przepisu robi klub z takimi piłkarzami? Oddaje na wypożyczenie ligę niżej. A co robi zmuszony przez przepis? Hamuje rozwój zawodnika, trzymając go przyspawanego do ławki, ewentualnie ogrywając w rezerwach kilka lig niżej, a nie jedną ligę niżej. Ale dobra, możemy sobie rozważać różne rzeczy i mówić, co jest dobre, a co złe, ale gdzieś tam równolegle do tej dyskusji płyną sobie fakty. Sprawdźmy zatem, jacy młodzieżowcy spoza tych sprzedanych najdrożej grali w Polsce tuż przed wprowadzeniem przepisu i czy faktycznie było tak, że trzeba było ich szukać ze świecą. Zerkam na składy z meczów 30. kolejki ostatniego sezonu bez wymogu młodzieżowca. Wybrałem tę kolejkę, bo strasznie nudne byłoby pokazywanie Wam nazwisk kolejka po kolejce, a 30. seria gier przed podziałem ligi na grupę mistrzowską i spadkową była po prostu kluczowa, więc można z góry zakładać, że trenerzy wystawiali najlepszych. Tutaj macie listę wszystkich młodzieżowców, jacy wtedy wybiegli w podstawowych jedenastkach. Podkreślam, nie biorę pod uwagę piłkarzy wchodzących z ławki, których też kilku było. 14 zawodników, czyli faktycznie mniej niż rok później, gdy sam przepis gwarantował udział 16, ale niewiele mniej. A po nazwiskach widzimy, że poza Klubsiem i dwójką z Zagłębia Sosnowiec każdy z tych zawodników sportowo bardzo poszedł do góry I zrobił to bez konieczności pompowania go na siłę. Sprawdziłem z ciekawości 30. kolejkę następnego sezonu i nazwiska, jakie tam zastałem, żeby porównać czysto piłkarsko jakość tych zawodników. Widzicie ich na liście. 22 piłkarzy, więc więcej, ale czy lepiej? Wykreślając z listy zawodników podstawowych w sezonie wcześniej, bo wtedy otrzymaliśmy dowód, że oni by grali bez względu na przepis, zostają nam tacy piłkarze. Wam pozostawiam ocenę, na ile przepis o młodzieżowcu przypomina próbę ulepszenia smaku zupy poprzez dolanie do niej wody, a na ile stanowi realną wartość dla podnoszenia jakości polskiej piłki. To jedziemy dalej z mitami. Przepis o młodzieżowcu jest potrzebny, bo nawet jeśli zmusza kluby do grania słabszym zawodnikiem, to niech to będzie chociaż słabszy Polak, a nie słabszy szrot z zagranicy. Z założenia się z tym absolutnie zgadzam, tyle że warto zerknąć, jak naprawdę zmieniał się udział obcokrajowców w meczach Ekstraklasy w kilku poprzednich sezonach. 2017 na 18, czyli 2 lata przed wprowadzeniem przepisu, Polacy zagrali przez 56% minut, obcokrajowcy 44%. 2018 na 19, czyli rok przed wprowadzeniem przepisu, Polacy 53%, obcokrajowcy 47%. 19 na 20, czyli pierwszy sezon z przepisem młodzieżowcu, Polacy 52%, obcokrajowcy 48%. 20 na 21, Polacy 55%, obcokrajowcy 45%. 21 na 22, identycznie jak w poprzednim, Polacy 55%, obcokrajowcy 45%. Czemu to dowodzi? Że przepis o młodzieżowcu w żaden sposób nie wpłynął na zmianę tych statystyk, bo odchylenia są minimalne, w dodatku nie zawsze na korzyść lat z rygorem gry młodego Polaka. To też dobry moment, by odpowiedzieć sobie krótko na kilka pytań. Czy poziom Ekstraklasy zmienia się na lepsze dzięki przepisowi o młodzieżowcu? No nie. Czy wprowadzenie przepisu pozwoliło odkryć jakąś perełkę, która zginęłaby bez tej decyzji? Poza jednym karbownikiem, który swego czasu łatkę perełki faktycznie miał, nie sądzę. Czy przepis generuje ryzyko, że słabszy gra kosztem lepszego? Jak najbardziej. Jeśli po tym wszystkim, co staram się tu przedstawić, wciąż widzicie zalety przepisu o młodzieżowcu, bardzo chętnie je poznam w komentarzach. Może faktycznie jest coś, czego ja nie dostrzegam. Na początku powiedziałem takie zdanie, że nasza liga staje się z roku na rok coraz lepsza, co dzieje się pomimo istnienia przepisu o młodzieżowcu, a nie dzięki niemu, oraz że powiela się mity o szrocie sprowadzanym na potęgę. No to wyjaśniam. Szrot był i będzie, ale skala się zmienia i jestem tu przekonany, że w dobrą stronę. Spójrzcie na transfery zagranicznych piłkarzy do Ekstraklasy. W obecnym oknie w naprawdę potężnym stopniu nie są to ani panowie 32+, którzy przyjadą odcinać kupony, ani starzy Słowacy, ani kompletne no-name'y z obrotnymi Menago, którzy potrafiliby opchnąć piasek na pustyni. Oto moje top zagranicznych transferów, choć mniejsza o miejsce.
jakie dałbym tym zawodnikom. Bardziej chcę to przedstawić całościowo. Afonso Sousa, czyli jeszcze w 2022 roku ważne ogniwo portugalskiej młodzieżówki, po dwóch pełnych sezonach jako podstawowy piłkarz w portugalskiej ekstraklasie. Giorgi Citaiszwili, sprawdzony na polskim podwórku kozak. Pogoń długo czekała z transferem, by przygarnąć na wypożyczenie Pontusa Almqvista, 22-latka wycenianego przez Transfermarkt na 3 miliony euro, który nie był za słaby na rosyjską Premier League. Makana Baku, tu podobnie jak z Citaiszwilim w Lechu, Legia wzięła kozaka sprawdzonego w ekstraklasie. Jeronimo Kacciabue, wypożyczony do Miedzi, wartość w Transfermarkcie ponad 2 miliony euro, 24 lata, sporo występów w argentyńskiej Superlidze. Dimitrios Stavropoulos, 25 lat, podstawowy piłkarz Reginy z Serie B, teraz będzie grać w Warcie Poznań. Inny Grek, Stratos Svarnas, 24 lata, 6 meczów w pierwszej reprezentacji, teraz będzie grać w Rakowie. I kończąc tę wyliczankę, Damian Bohar, zatem facet, który grał już całkiem niedawno w Ekstraklasie przez dwa sezony i w obu strzelił dwucyfrową liczbę goli 10 i 15. Teraz wrócił do Zagłębia. To przykłady, bo zagranicznych transferów wyglądających na niezłe było w tym okienku więcej. Jeśli to jest to mityczne sprowadzanie szrotu, to ja nie wiem. I jeszcze jedna ciekawostka z poprzedniego sezonu. Tylko 4 kluby, Wisła Kraków, Cracovia, Raków i Lech, w poprzednim sezonie miały udział obcokrajowców znacznie wyższy niż Polaków, z czego nikogo nie trzeba przekonywać, że obcokrajowcy z Rakowa i Lecha przynieśli do ligi jakość. Pozostałe 14 na 18 klubów grało Polakami w przynajmniej circa 50% lub więcej, jeśli chodzi o minuty na boisku. To tyle w temacie Ekstraklasa, to liga zagranicznego szrotu. I to tyle ode mnie na dziś. Jeśli wraz ze mną uważacie, że przepis o młodzieżowcu realnie nic dobrego nie wnosi, możecie dać łapkę w górę, choć osobiście spodziewam się rekordowej liczby kciuków w dół. Ale trudno, będę musiał to uszanować. Trzymajcie się, do zobaczenia za tydzień. Cześć!